Historia Zamościa. szesnasty wiek. Zamość prawa miejskie uzyskał w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku, na mocy przywileju lokacyjnego wystawionego przez kanclerza i hetmana wielkiego koronnego Jana Zamoyskiego. Prace nad budową miasta, począwszy od rezydencji J. Zamoyskiego, rozpoczęto już w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym, mimo iż formalny akt lokacji Zamościa, pod nazwą Nowy Zamość, nazwę tę nosiła już osada na północ od Nowego Miasta, obecny Stary Zamość, wydano rok później w położonym kilka kilometrów na wschód w Jarosławcu. Miasto zaplanowano i zbudowano zgodnie z renesansowymi założeniami miasta idealnego, a jego projekt opracował włoski architekt Bernardo Morando. W pierwszej Rzeczypospolitej miasto należało do powiatu krasnostawskiego ziemi chełmskiej, województwa ruskiego, będącej częścią Rusi Czerwonej. W roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym dziewiątym zostało stolicą założonej przez jego właściciela ordynacji zamojskiej. Od tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego rozpoczęła tu swą działalność Akademia Zamojska, czwarta w Rzeczypospolitej uczelnia wyższa, siedemnasty wiek. siedemnasty wiek był okresem największego i najszybszego rozwoju miasta. Wyznaczone parcele zajmowała nie tylko ludność polska, ale również Ormianie, Żydzi, Grecy, w mniejszym stopniu również innej narodowości. Wyrazem tej różnorodności była budowa i obecność w mieście świątyń wyznania rzymskokatolickiego, grecko-katolickiego, ormiańskiego, prawosławnego oraz żydowskiego. Zamojscy tylko w początkowym okresie godzili się na obecność w mieście budynków drewnianych. Docelowo cała zabudowa miała być murowana, a przykładowe kamienice, tak jak i całe miasto, zaprojektował Morando. Pomyślny rozwój miasta został w połowie wieku zahamowany okresem niepokojów wewnętrznych i zewnętrznych nękających Rzeczpospolitą. W okresie od szóstego listopada do dwudziestego czwartego listopada tysiąc sześćset czterdziestego roku zamojska twierdza była oblegana przez wojska Bohdana Chmielnickiego, który odstąpił dopiero na wieść o zbliżających się wojskach królewskich. Pomimo długotrwałego oblężenia podczas potopu w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku, także wojskom szwedzkim nie udało się zdobyć miasta. Wydarzenie to dało początek pewnemu obyczajowi, stołowi szwedzkiemu, a mianowicie przed odjazdem król szwedzki proponował w murach miasta pożegnalną ucztę, ale ówczesny ordynat, Jan trzeci Zamoyski, domyśliwszy się, iż jest to podstęp, kazał jedynie wynieść poza mury stoły z prowiantem dla Szwedów, lecz bez żadnych ław, aby nie zasiedzieli tu zbyt długo. Spowodowane wojnami straty gospodarcze oraz upodobanie do oszczędności ordynata Konstantego pogorszyły sytuację Akademii Zamojskiej, a zaniedbania obniżyły poziom kształcenia. tysiąc sześćset sześćdziesiąty trzeci rok.
Pod koniec stulecia Zamość zamieszkiwało nieco ponad dwa tysiące osób. osiemnasty wiek. Podczas Wielkiej Wojny Północnej Zamość został zajęty przez wojska szwedzkie, tysiąc siedemset cztery, a wkrótce także przez wojska saskie, tysiąc siedemset piętnaście, tysiąc siedemset szesnaście. Z zamojskiej społeczności ubywało handlujących ze wschodem Ormian. Likwidacji uległa ich gmina, a próba reaktywacji jej działalności nie przyniosła skutków. W tysiąc siedemset dwudziestym roku odbył się tu synod zamojski, w kościele Świętego Mikołaja i ówczesnej kolegiacie, podczas którego przypieczętowano zjednoczenie Kościoła katolickiego z cerkwią unicką, grecko-katolicką. W połowie stulecia przeprowadzono reformę Akademii Zamojskiej, wykładał na niej między innymi Stanisław Staszic. Dla Austriaków, którzy zajęli miasto w wyniku pierwszego rozbioru, tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi, wzrost poziomu kształcenia był jednym z argumentów za likwidacją uczelni, co nastąpiło w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym. dziewiętnasty wiek. W tysiąc osiemset dziewiątym roku w wyniku kampanii księcia Józefa Poniatowskiego Zamość został po raz pierwszy i jedyny zdobyty szturmem. W walkach odznaczyła się Joanna Żubr. Zdobyte na Austriakach miasto zostało przyłączone do Księstwa Warszawskiego. Po wycofaniu się wojsk napoleońskich i po wielomiesięcznym oblężeniu, obrońcy jako jedni z ostatnich skapitulowali przed Rosjanami w tysiąc osiemset trzynastym roku. Zamość po Kongresie Wiedeńskim włączono do Królestwa Polskiego, uzależnionego od Rosji. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku rząd Królestwa Polskiego odkupił miasto od Zamojskich i zmodernizował umocnienia twierdzy, powstały między innymi na Trzańce przy dwóch bastionach. Dokonano wówczas przebudowy wielu budynków, między innymi na koszary i magazyny. Skuto wszelkie renesansowe ozdoby, przez co zabudowania utraciły w dużym stopniu swój pierwotny wygląd i styl, między innymi Kościół Franciszkanów. Ponieważ twierdza służyła wyłącznie celom wojskowym, w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku zarząd miasta przeniesiono do powstałej wówczas nowej osady, Nowe Miasto. Zmodernizowana twierdza Zamość odegrała dużą rolę w trakcie powstania listopadowego i skapitulowała jako ostatni polski punkt oporu pod dowództwem Jana Krysińskiego. Po powstaniu w Zamościu po raz ostatni odnotowano zrabowane przez Rosjan miecze grunwaldzkie. W czasie powstania styczniowego miasto pozostało w rękach zaborcy, lecz wokół czynne były oddziały powstańcze, które jednak nie opanowały Zamościa. Porażka Rosjan w wojnie krymskiej, tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć, ukazała nieprzydatność twierdz z działami obronnymi takimi jak w Sewastopolu. Na tej podstawie twierdzę zamojską skasowano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku.
Ta decyzja dała początek przestrzennemu rozwojowi miasta. Krępujące go mury stopniowo zaczęto likwidować. Pozwolono na osiedlanie się Polaków i budowę nowych domów. Pod koniec wieku Zamość liczył już ponad dziesięć tysięcy mieszkańców. dwudziesty wiek. Dla usprawnienia transportu wojskowego, w okresie pierwszej wojny światowej do Zamościa doprowadzono linię kolejową tysiąc dziewięćset szesnaście. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku poszerzono granice miasta. W okresie od dwudziestego ósmego do trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Zamość był miejscem komunistycznej rewolty. Żądających uwłaszczenia chłopów poparła P P S, żydowski bunt oraz żołnierze z miejscowych koszar. Wrzenie rewolucyjne zostało krwawo stłumione przez przybyłe z Lublina oddziały wojskowe pod dowództwem majora Lisa Kuli. Skromną tablicę, upamiętniającą ofiary, usunięto z budynku klubu garnizonowego, Koszary, w czasach trzeciej R P. Od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Zamość znalazł się w okrążeniu oddziałów pierwszej Armii Konnej. Wielokrotne ataki od strony Sitańca, Płoskiego oraz wschodu i południa zostały zatrzymane przez nieliczne regularne oddziały, znajdujące się w tym czasie w Zamościu, około trzy tysiące żołnierzy oraz trzy pociągi pancerne. Dowódcą obrony był major Mikołaj Bołtuć, późniejszy generał i dowódca grupy operacyjnej Wschód w czasie kampanii wrześniowej. Wśród oddziałów atakujących Zamość od strony zachodniej znalazł się znany później pisarz radziecki Izaak Babel. Klęska bolszewików pod Warszawą oraz pod Komarowem przyczyniły się do odblokowania miasta. Dwudziestolecie międzywojenne to okres rozwoju miasta, poszerzano jego granice, powstawało wiele nowych instytucji i ośrodków, szczególnie związanych z życiem kulturalnym i oświatowym. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego w Zamościu mieszkał i pracował poeta Bolesław Leśmian. Był rejentem w miejscowym sądzie. Przy ulicy Stefana Żeromskiego trzy, tak zwana Centralka, znajduje się tablica upamiętniająca jego pobyt w mieście. szesnaście dni po wybuchu drugiej wojny światowej do Zamościa od strony Zwierzyńca wjechali na motorach pierwsi Niemcy. Zgodnie z pierwotnymi ustaleniami w sprawie granicy, dwudziestego piątego września Niemcy opuścili Zamość. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ich miejsce zajęli żołnierze radzieccy. Na mocy uzgodnionej dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pomiędzy Niemcami a Rosjanami korekty granic, Rosjanie musieli opuścić Zamość. Ewakuację przeprowadzono w dniach czwartego do piątego października. Razem z nimi odeszła około jedna trzecia zamojskich Żydów. Od ósmego października miasto na prawie pięć lat znalazło się w rękach hitlerowców.
Od września do listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w kościele świętej Katarzyny ukrywano przed Niemcami przywieziony tu z Krakowa obraz Jana Matejki Hołd Pruski. Obraz wywieziono, ponieważ Niemcy zaczęli przeszukiwać miejscowe kościoły. W czasie okupacji niemieckiej na terenie Zamojszczyzny miała miejsce masowa akcja eksterminacyjno-wysiedleńcza prowadzona przez Niemców dążących do stworzenia tu centrum niemieckiego osadnictwa, jako przyczółka do germanizacji wschodu. Na niemieckich planach zamiast Zamość używano nazwy Himmlerstadt. Ponieważ dostrzeżono niezręczność sytuacji, w której Hitler nie miałby swojego miasta, natomiast Himmler tak, ostatecznie nazwy nie zmieniono. Nie doszła też do skutku planowana zmiana nazwy na Pługstadt. W budynku dawnej Akademii Zamojskiej od początku okupacji ulokowało się gestapo. Swoje ofiary, skatowane podczas przesłuchań, gestapowcy początkowo rozstrzeliwali na placu między domami po południowej stronie swej siedziby, róg ulicy Pereca i Akademickiej. Gdy zabrakło już miejsca, ciała ekshumowano i spalono na rotundzie, gdzie utworzono obóz zagłady. Zginęło w nim ponad osiem tysięcy ludzi. W Zamościu znajdowały się także dwa obozy jeńców radzieckich oraz obóz tymczasowy dla wysiedlonych mieszkańców Zamojszczyzny, w tym dla licznych dzieci Zamojszczyzny. Okolice Zamościa były terenem niezwykle ożywionej działalności partyzantów radzieckich i polskich, głównie z A K i B C H. Ich antyniemiecką działalność często nazywa się Powstaniem Zamojskim. Rankiem dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, w obawie przed okrążeniem, ostatni Niemcy opuścili Zamość. Przedtem ewakuowali cenniejsze rzeczy, a strategiczne obiekty wysadzili. Mieszkańcy Zamościa, szukający swoich krewnych, znaleźli na rotundzie stos częściowo nadpalonych ciał, około czterystu. Nazajutrz, dwudziestego piątego lipca ujawnił się delegat powiatowy londyńskiego rządu polskiego Janusz Antoni Wiącek pod nazwiskiem Janusz Sandomierski. Objął urzędowanie jako starosta powiatu zamojskiego. Siedziba starostwa została urządzona w renesansowym ratuszu przy rynku. Antoni Wiącek zorganizował i powołał wszystkie władze w Zamościu i powiecie. Londyński starosta pełnił swój urząd przez dziesięć dni, zapewniając normalne życie mieszkańcom powiatu. Kiedy zostali wpuszczeni do ratusza przedstawiciele P K W N, starosta Wiącek opuścił gabinet. W wyniku wojny i okupacji Zamość stracił ponad pięćdziesiąt procent mieszkańców, ale samo miasto właściwie nie zostało zburzone. Po wojnie nastąpił dynamiczny rozwój Zamościa. Po raz kolejny rozszerzono jego granice, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, powstały nowe osiedla oraz zakłady przemysłowe, głównie przemysłu spożywczego. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Zamość był stolicą województwa zamojskiego.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w wyniku kolejnej reformy administracyjnej zmniejszono liczbę województw. Zamość stał się miastem powiatowym i wszedł w skład województwa lubelskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zamojskie Stare Miasto, stanowiące przykład renesansowej zabudowy miejskiej, wpisano na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO, co dało początek wielu remontom w tej części miasta. Rok później wydana została przez Narodowy Bank Polski w nakładzie dwudziestu tysięcy sztuk moneta, upamiętniająca to wydarzenie. Monetę, o nominale trzystu tysięcy złotych i średnicy czterdzieści milimetrów, wykonano ze stopu srebra. Na jej awersie znalazł się wizerunek Starego Miasta z siedemnastego wieku według sztychu Georga Brauna i Franza Hogenberga. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku miasto odwiedził papież Jan Paweł drugi podczas siódmej pielgrzymki do Polski.